Mając kilkanaście lat myślałem, że zarobię miliard złotych, taki miałem plan, czy miliard dolarów, że będę tak cisnął ostro, intensywnie, że dojdę do tych pieniędzy i to się pojawi. Ale w trakcie, jak żyjesz, urodziła mi się córka, zacząłem podróżować, jeździłem S-klasą, A M G, G T, B M siedem, A osiem. I jak doświadczysz tego wszystkiego i okazuje się, że tam nic tak naprawdę za tym nie ma, że dalej najważniejsze, co możesz zrobić, to dobrze zjeść, dobrze się wyspać, nie pić, nie chlać, nie ćpać i iść na siłownię, to potem nie widzisz sensu czasami w tym, żeby budować tak ogromną strukturę, bo wtedy dbasz nie o swoje życie, o swoją rodzinę, tylko dbasz o dwustu pracowników, o tysiąc klientów i twoje życie zajmuje rozwiązywanie problemów innych ludzi. I ja na pewnym etapie stwierdziłem, że nie chcę rozwiązywać problemów innych ludzi już w takiej skali, bo mam już wystarczająco pieniędzy, żeby sobie egzystować na tym poziomie, co chcę, ale chcę robić rzeczy, które mi się po prostu podobają. I może mi się odwidzi zaraz i będę chciał znowu podkręcić tempo, ale na pewno dobrze mi zrobiło to, żeby nie myśleć już o tak gigantycznym wyniku, bo tam nie ma nic, co by nas mogło zaskoczyć.